Pan Ławrow, o czym wiecie, w słynnym wywiadzie udzielonym telewizji włoskiej pierwszego maja grzmotnął, że Żeleński jest antysemitą, dlatego że jest Żydem, bo przecież w historii większość zbrodniarzy i antysemitów to byli Żydzi. Zacytował tutaj, podał przykład Adolfa, Adolfa Hitlera, co wywołało oburzenie, wściekłość. Szeloba Nuland, Szeloba Nuland, Antony Blinken i całe żydostwo amerykańskie i światowe oburzyło się na słowa Siergieja Wiktorowicza Ławrowa. Do, hmm, nie powinni być zdziwieni, bo już sygnalizowało to słynne, doskonałe przemówienie z wykładnią geohistoryczną prezydenta Federacji Rosyjskiej Władimira Władimirowicza Putina z dwudziestego czwartego lutego, który po prostu tam w sposób jeszcze zawoalowany tłumaczył ludziom na spokojnie, że twór ukraiński to twór światowego żydostwa, który, czyli bolszewików z Nowego Jorku <laughs> wysłali dżumę, która zniszczyła Cesarstwo Rosyjskie właśnie po liniach narodowościowych, co później próbowali jeszcze powtórzyć, jeszcze dobić mason, masoneria polska spod znaku Piłsudskiego słynną akcją prometejską, to charakterystyczne prometejską, a później, o czym za chwilę będę mówił, pa, dopinał to oczywiście pan Zbigniew Brzeziński ze swoją słynną tezą, słuszną zresztą, że bez Ukrainy nie byłoby imperialnej Rosji. Rosja byłaby krajem po prostu jakimś tam siłą regionalną bez znaczenia. Pan Żeleński nawet także się oburzył, całe światowe żydostwo, cali wszyscy, wszyscy poprawnościowcy zaczęli rozdzierać szaty, że tak nie wolno, to fa. Poza tym skąd ta teza, że najgorszymi antysemitami byli zawsze Żydzi? No taka jest prawda historyczna. Ławrow po prostu i Rosja w miarę postępu walki o swoje istnienie, swoją przyszłość używa także prawd historycznych. No przecież Adolf Heydrich, redaktor naczelny Der Stürmer, to są byli wszyscy ludzie z korzeniami żydowskimi, o czym wszyscy rozsądni ludzie wiedzą. Moskwa miażdży Żydów. Pokazuje, że żadna oś wygody nie ma znaczenia, gdy idzie o obronę interesu narodowego. Żydzi, zwłaszcza Izrael, poczuł się, no, poczuł, poczuł się na, nawet premier Naftali Bennett, który odgrywa dobrego policjanta, Jair, Jair, Jair Lapid, to bandyta, który haniebne rzeczy mówił o naszym, minister spraw zagranicznych Izraela mówił haniebne rzeczy o Polsce w przeszłości, odgrywał do tej pory złego policjanta, no ale Rosja się wkurzyła, kiedy i Izrael podniósł rękę za wykluczeniem Rosji z O N Z-owskiej Rady do, do spraw praw człowieka. Jest coś takiego, <laughs> takie śmieszne kocobały tam są w tym O N Z-cie. I Rosja już ma dość, zwłaszcza wtedy, kiedy pan dzień później, po wywiadzie Ławrowa, po wywiadzie Ławrowa z pierwszego maja, pan minister spraw zagranicznych Izraela także wypowiedział Swoje słowa, cytuję go, bo sprawdziłem dokładnie, co powiedział. No i Jair Lapid drugiego maja powiedział tak: uwagi ministra spraw zagranicznych. Po tej wypowiedzi Ławrowa dla włoskiej telewizji, gdzie powiedział, nazwał po prostu, zwyzywał brzydko. Ciekawe, czy Ławrow, Ławrow wygląda na Żyda, więc to jest taka kłótnia gdzieś w rodzinie w tym wszystkim. Więc Ławrow powiedział, że Żeleński jest oczywiście nazistą i antysemitą, bo Żydzi w przeważającej większości byli, ci najgorsi antysemici to byli Żydzi. I podał tutaj przykład kanclerza Niemiec, pana Adolfa Hitlera. Pan Jair Lapid powiedział, cytuję, uwagi ministra spraw zagranicznych, dosłowny cytat, uwagi ministra spraw zagranicznych Ławrowa, jego stwierdzenia mają charakter niewybaczalny i są oburzające, jak również są strasznym błędem historycznym. Piękne, piękne. Rozsiądźcie się. Ja wam przeczytam za chwilę całe oświadczenie M S Z-u, które zareagowało na tę wizytę, na tę, na tę, na tę wypowiedź pana Lapida. Rozsiądźcie się. Popatrz, możecie na mnie nie patrzeć, ja nawet może się schowam w ogóle. Dobra, ja się schowam, będziemy patrzyli na latarnię Stilo. Jedziemy z koksem, bo się dużo dzieje. Dużo dzieje. Dla takich ludzi, dla takich ludzi jak ja, rozbitków dnia codziennego, zbankrutowanych idealistów, takie momenty, kiedy oni się odkrywają, służą za podstawę do wielu uciesznych przemyśleń, refleksji. I tak patrzymy na to wszystko i e, mówimy, no ładnie, to pięknie, to cudownie. Posłuchajcie, rozsiądźcie się, latarnia Stilo jest tam, morze słychać za nią, a ja będę, e, pozwolicie Państwo, rozsiądę się tu na kolankach, siedzę sobie, bo to niewygodnie, więc kręcę się jak nie wiem kto, e, więc e, będę spokojnie Państwu cytował. Cytował, nie będę interpretował, tylko cytował dokumenty dyplomatyczne, rozsiewał mowę nienawiści, a Wy powiecie, czy to ma, jest rzeczywiście mowa nienawiści. I idziemy dalej, że są błędem historycznym, pan Lapid. Żydzi, <laughs> Żydzi nie mordowali się w Holokauście, powiedział pan Lapid. U, rasizmem o najniższym poziomie. Zarzucało Ławrowowi rasizm. Żyd zarzu-, zarzu-, zarzuca Żydowi rasizm. Żyd, to takie też ćwiczenie lingwistyczne. Żyd zarzuca Żydowi rasizm. Fajne, to trudne. Aktorzy na polskich scenach powinni przed wejściem na scenę tak mówić. Żyd, Żyd za, no, no spróbujcie sami, to nie jest takie łatwe. Więc e, i kończę, i, e, że e, o, o, rasizmem o najniższym poziomie jest oskarżanie samych Żydów o antysemityzm. No panie Lapid i wszyscy tam ci gady na Wall Street, gady na Wall Street o słusznych korzeniach, tylko jak to usłyszeli pana Lapida, to tylko tak zrobili. <laughs> O tak, no tak zrobili. Pamiętajmy o słowach Marshalla McLuhana. Tylko małe szwindle, małe przywały muszą być trzymane w tajemnicy. Te naprawdę wielkie chronione są poprzez niedowierzanie w nie opinii publicznej. A teraz, szanowni państwo, proszę się rozsiąść. Latarnia Stilo za mną. Oświadczenie z trzeciego maja, z wczoraj, rosyjskiego M S Z. Proszę się rozsiąść, bo zacytuję je w całości. Rosjanie jadą równo, nie mają żadnej litości. A wiecie, dlaczego nie mają żadnej litości? No, i nawet tra- Żydów traktują równo. Biorą szpicrutę i mówią siadać!
Kiedy chodzi o interes Rosji, Kreml nie ma na nic baczenia i bardzo słusznie. trzeciego maja następnie M S Z wyciągnął miecz <laughs> i pokazał Żydom ich miejsce i Izraelowi, z którym dotychczas, pamiętacie, mieli, mieli sztamę świetną. Pan premier Nasrallah Beret <laughs> dzwonił co drugi dzień do Putina. Był pierwszym politykiem, który pojechał do Moskwy z tajną misją po wejściu Rosji do, na Ukrainę. Dzwonił co trzeci dzień do, mówiłem o tym w nagraniach, do pana prezydenta, może jajeczniczkę podać, może ja przyjdę. Może ja przyjdę, kapcioszki podam, jak pan wstanie, panie prezydencie, bo my tutaj Żydzi Izrael wiemy, że my graniczymy od północy z wami, z Rosją i nam na dobrych relacjach z Rosją zależy. No i Rosja teraz pokazała, gdzie jest miejsce Izraela, jak traktuje się Turcja, jak traktuje się Izrael, jak traktuje się, jak traktuje się wszystkich, nawet O N Z, jak przyjęli teraz Guterresa, to Ławrow znowu usiadł przy tym słynnym stole na najdalszym jego krańcu i rozmawiał z tym gadem Guterresem, tak jak się powinno rozmawiać z gadem.